Prawdopodobnie kliknąłeś ten film ze względu na miniaturę, ale słuchaj uważnie, oglądaj to do samego końca. A zanim dotrzemy do pierwszej minuty, całe twoje spojrzenie na kobiety zmieni się na zawsze. Bo co jeśli powiem ci, że wszystko, co myślisz, że wiesz o miłości, to kłamstwo? Mówiono ci, że kobiety zakochują się w najmilszym, najbogatszym i najlepiej wyglądającym facecie. Ale prawda jest taka, że kobiety nie kochają mężczyzn. Przynajmniej nie w taki sposób, w jaki myślisz. Nie zakochują się w twojej twarzy, pieniądzach, ani nawet osobowości. Zakochują się w czymś głębszym, bardziej pierwotnym, bardziej psychologicznym. A jeśli tego nie rozumiesz, zawsze będziesz mieć wrażenie, że miłość jest tajemnicą, której nie możesz rozwiązać. Ale pod koniec tego filmu nie tylko zrozumiesz, jak kobiety myślą, ale także dowiesz się, jak sprawić, by poczuły coś tak potężnego, że nigdy cię nie zapomną. Zanurzmy się. Podpisz 1. Kobiety cię nie kochają, kochają to, jak się przy tobie czują. Pozwól, że zdradzę ci sekret, którego większość mężczyzn nigdy nie zrozumie. Kobiety cię nie kochają, ani twoja twarz, ani twój portfel, ani nawet twoja osobowość. Kochają to, jak się przy tobie czują. Zgadza się. Miłość do kobiety nie jest solidną konstrukcją zbudowaną na logice i rozsądku. To burza, przeżycie, emocjonalny haj, z którego nigdy nie chce zejść. Mógłbyś być najprzystojniejszym, odnoszącym sukcesy, najlepiej ubranym facetem w pokoju, ale jeśli ona nie poczuje czegoś potężnego, gdy jest w pobliżu, zapomni o tobie szybciej niż wczorajsze wiadomości. Psychologowie nazywają to wdrukowaniem emocjonalnym. Z tego powodu kobieta może spotkać dwóch mężczyzn tego samego dnia. Jednego, który mówi wszystko, co właściwe, ale ją nudzi, i drugiego, który jej dokucza, rzuca jej wyzwania i rozśmiesza ją, aż nie będzie mogła oddychać. I zgadnij, o kim będzie myślała tej nocy. To niesprawiedliwe, prawda? Możesz być lepszym wyborem, bezpieczniejszą opcją i bardziej lojalnym człowiekiem. A jednak zawsze wybierze mężczyznę, przy którym poczuje, że żyje. W tym miejscu większość facetów ponosi porażkę. Próbują zaimponować jej osiągnięciami. Próbują ją przekonać logiką. Ale mężczyźni, na punkcie których kobiety mają obsesję, tworzą emocjonalny roller coaster, mieszankę napięcia, podniecenia, tajemnicy i komfortu. Każą jej gonić za hajem. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego kobiety zawsze wracają do swoich byłych, nawet gdy przysięgają, że to koniec? To nie z powodu tego, kim jest. To z powodu tego, jak się przez niego czuła. Podpisz 2. Im bardziej gonisz, tym mniej ona czuje.
Pozwól, że cię o coś zapytam. Czy kiedykolwiek wysłałeś SMS-a i czekałeś godzinami na odpowiedź? Czy kiedykolwiek czułeś ten powoli płonący niepokój, zastanawiając się, czy ona traci zainteresowanie? Teraz odwróć to. Czy zdarzyło ci się kiedyś, że ktoś był dla ciebie zbyt dostępny? Ktoś, kto od razu odpisał? Kogoś, kto zgodził się na wszystko, o co prosiłeś? Jak się wtedy poczułeś? Kobiety są nastawione na oczekiwanie. Mężczyzna, który jest zawsze obecny, zawsze wysyła SMS-y, zawsze dostępny, nie stwarza żadnego napięcia. A napięcie sprawia, że przyciąganie jest elektryczne. Oto brutalna prawda. Gdy mężczyzna goni, niszczy to samo, co mogło sprawić, że się w nim zakocha. To ludzka psychologia. Nie cenimy tego, co już mamy. Pragniemy tego, co możemy stracić. W chwili, gdy wie, że cię ma, jej mózg się relaksuje, a kiedy jej mózg się rozluźnia, atrakcyjność zanika. Właśnie dlatego wartościowi mężczyźni nigdy nie gonią, prowadzą, pozwolili przyjść do siebie kobiecie, a kiedy już to zrobi, nie dają jej wszystkiego naraz. Tworzą tajemnicę, zastanawiają ją. Ponieważ w chwili, gdy przestanie się o tobie zastanawiać, zacznie o tobie zapominać. Znak trzeci. Kobiety nie chcą miłych facetów, chcą niewzruszonego mężczyzny. Porozmawiajmy o epidemii miłych facetów. Kobiety mówią, że chcą miłego faceta, ale tak naprawdę chcą mężczyzny, który jest miły, ale nie słaby. Wielu facetów popełnia ten błąd. Myślą, że bycie miłym oznacza przyzwolenie na wszystko. Myślą, że oznacza to, że nigdy się nie zgadzają, nigdy nie przejmują przewodnictwa, nigdy nie stoją na swoim. Ale pozwól, że cię o to zapytam. Czy szanowałabyś mężczyznę, który nigdy nie rzuca ci wyzwań? Czy zaufałbyś liderowi, który zawsze się ugina? Oczywiście, że nie, bo tu jest tajemnica. Kobiety pociąga siła. Nie tylko siła fizyczna, siła emocjonalna. To typ człowieka, który nie cofa się pod presją. To rodzaj mężczyzny, który nie błaga o aprobatę. To rodzaj mężczyzny, który potrafi odejść od każdego, nawet od niej, jeśli zajdzie taka potrzeba. Dlatego kobiety są uzależnione od stoickich mężczyzn. Człowiek, który nie reaguje, człowiek, który zachowuje spokój w chaosie. Mężczyzny, który kiedy ona go podda próbie, bo och, ona go przetestuje, nie składa się jak mokry papier. Kobieta nie potrzebuje kolejnego przyjaciela, ona nie potrzebuje terapeuty. Potrzebuje mężczyzny, który będzie niezmienny, gdy wszystko inne się trzęsie.
Znak czwarty. Miłość to gra percepcji, a nie rzeczywistości. Porozmawiajmy o jednej z największych iluzji w miłości. Idei, że ludzie zakochują się w sobie na podstawie rzeczywistości. Możesz pomyśleć, że kobieta zakochuje się w tobie ze względu na to, kim jesteś, co robisz lub jak ją traktujesz. Ale oto brutalna prawda. Ona się nie zakochuje ty. Zakochuje się w historii, którą stworzyła o tobie w swojej głowie. Psychologowie nazywają tę projekcję poznawczą, tendencję ludzi do rzutowania na innych własnych emocji, pragnień i oczekiwań. Emocje kobiety nie odpowiadają logice, reagują na narrację toczącą się w jej umyśle. Znak piąty. Jeśli poczuje się bezpiecznie, nigdy nie opuści. Po wszystkim, co omówiliśmy, emocjonalnym haju, tajemnicy, percepcji, istnieje jedna ostateczna prawda o miłości, która przyćmiewa wszystko inne. W głębi serca kobieta nie zostaje ze względu na to, jak bardzo cię kocha. Zostaje, bo czuje się bezpiecznie. Nie mówię tu tylko o bezpieczeństwie fizycznym. To jest dane. Mówię o bezpieczeństwie emocjonalnym, głębokiej, podświadomej pewności, że kiedy jest z tobą, jest chroniona zarówno przed światem zewnętrznym, jak i własnym chaosem emocjonalnym. Emocje kobiet zmieniają się jak przypływ. Jednego dnia są pełni pasji i obsesji, innego są zdystansowani i niepewni. To nie jest manipulacja, to biologia. W świecie, w którym jej emocje nieustannie się zmieniają, jedynej rzeczy, której pragnie najbardziej – mężczyzny, który jest niewzruszony. Najsilniejsi mężczyźni nie są zimni, są konsekwentni. Kobieta czuje się bezpiecznie, gdy wie, że nie załamie się pod presją. Nie wściekasz się, gdy coś idzie nie tak. Nie pozwalasz, aby jej emocje dyktowały twoje emocje. A kiedy kobieta sobie to uświadomi, nie będzie cię po prostu kochać. Ona nie będzie tylko ciebie pragnęła. Ona nigdy nie będzie chciała cię opuścić, ponieważ ostatecznie kobiety, które zostają, te, które nigdy nie tracą zainteresowania, nigdy nie zbłądzą, nigdy nie przestają być zakochane, to te, które znalazły mężczyznę, przy którym czują się bezpiecznie jak żaden inny mężczyzna. To jest ścieżka stoicyzmu. Jeśli uważasz, że to wartościowe, kliknij przycisk Lubię to, zasubskrybuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić strategii, które zapewnią Ci przewagę. Zachowaj czujność, postawę stoicką i pozwól im gonić.